13 września gdzieś około południa wkroczyły tutaj siły drugiego rzutu niemieckiego. I co do wydarzeń, co relacja, to różni się albo nieco, albo mocno od wszystkich innych poprzednich. Mniej więcej wyglądało to tak. Ci Niemcy 13 września to było Erew Rosh Hashana, czyli Wigilia żydowskiego Nowego Roku. Następnego dnia zaczynał się Nowy Rok żydowski, właściwie od zmierzchu, bo doba w judaizmie liczy się od zachodu słońca. Więc ci pobożni Żydzi brali kąpiel w mykwie, tu gdzie jest teraz parking, prawie cały parking zajmowała olbrzymia mykwa, olbrzymia łaźnia. Tu stało mnóstwo dzieci w kolejce do rzezaka z drobiem. No w tych mniejszych bóżniczkach Żydzi już się modlili. Niemcy, gdy przyjechali, wpadli tu na takie wielkie zbiegowisko, wielki tumult, ale byli już niemal na 100% na to przygotowani, ponieważ wcale im nie zajęło dużo czasu i trafienie tutaj w to miejsce, i zdobycie benzyny, szybkie zorganizowanie się Żydów. Szybko spędzili do głównej synagogi, do mykwy, rzezaka też z innymi Żydami zapędzili do rzeźni, te budynki zaryglowali i podpalili. Do tych, którzy próbowali uciekać, strzelali.
Bardzo wszystkim chciałam podziękować za to, że jesteście tutaj dzisiaj z nami, że poświęcacie swój czas, wkładacie trud w to przywracanie pamięci, które różne osoby różnymi siłami, w różnym czasie, niektóre od wielu lat, niektóre tutaj wspólnie z nami wszystkimi od, powiedzmy, prawie 2 lat realizują. To jest bardzo ważne dla naszego miasta. Bardzo wszystkim dziękuję. Toda raba.